Cześć, witam Was na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj chciałbym przedstawić e, mm, swoją opinię o tym, że fani Wisły znowu nie mogą pojechać na mecz swojej drużyny. Jak e, można znaleźć na oficjalnej stronie Wisły, w otrzymanym piśmie czytamy, że uzyskana opinia policji wskazująca na potencjalne ryzyko niezgodnych z prawem zachowań kibiców przyjezdnych wpłynęła na podjęcie przez Odrę decyzji o nieudostępnianiu sektora przeznaczonego dla fanów gości. A więc jest to dalszy ciąg em, sytuacji, gdzie Wisła nie ma co liczyć na wsparcie swoich mm, kibiców. Według mnie jest to chore, głupie i patologiczne. Po pierwsze, choćby z tego, dlatego, że nie wierzę w to, że przyjeżdżający fani Wisły Kraków od razu zrobiliby tam nie wiadomo co złego. To nie jest jakieś... Jak, jak tym ludziom wytłumaczyć, że, e, <clears throat> że po prostu kibice Wisły to nie jest jakieś bydło, to nie jest jakaś grupa, która przyjeżdża mordować ludzi, że to są normalni też ludzie, którzy chcą po prostu tylko i wyłącznie wspierać swoją drużynę. Ta sytuacja trwa już bardzo długo. Kluby na tym tracą, bo nawet kluby, klub z Opola też na tym straci tak naprawdę, bo tak gdyby wpuścili na stadion kibiców, od, kibiców Wisły, to byłby większy dochód z dnia meczowego, bo oczywiście przecież każdy by ten bilet musiał zakupić. No i dla mnie to jest chore. Drużyna by na tym zyskała, ponieważ miałaby wsparcie swoich kibiców, a tak znowu tego wsparcia będzie pozbawiona. I tak naprawdę no to już naprawdę zakrawa o jakieś jak, no, no mega patologię. Nie daje się z nikim dogadać. Nie wiem, czy prezes Jarek Królewski próbował tutaj coś negocjować, czy nie w tej sprawie, no ale taka sytuacja była w Rzeszowie, gdzie po prostu no tam przynajmniej ten prezes Stali się na to rozmawiał o tym, no i, i tłumaczył to tym, że no, że później kibice Stali będą bojkotowani. No ludzie, to co za jakiś cyrk. Nie, no naprawdę nie ma, nie mam słów. Nie chce mi się o tym długo Zbyt długiego odcinka też nakręcać. Chciałem się tylko z Wami podzielić tym, że dla mnie to jest następna chora patologia i nie uważam, że fani Wisły Kraków to jest bydło, którego nie wolno wpuścić na stadion, bo nie wiem, rozniosą ci za chwilę trybunę dla gości i zrobią nie wiadomo co, będą, nie wiem, mordowali przed stadionem innych kibiców, bo tak nie jest, tak nigdy nie było i to jest bzdura. I, i, no i jak to zrobić teraz, jak to mądrze rozegrać, z kim rozmawiać, żeby to wszystko wróciło do normy. No P Z P N, wiadomo, oni się nie, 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 nie udzielają, z nimi, do nich nic nie dociera, do tego betonu tylko dociera, żeby im jak najwięcej alkoholu wypić i się dobrze bawić, a oni się w ogóle do niczego nie nadają razem z tym Kuleszą, prezesem zesranym. A takie rzeczy już to ich przerastają, jeśli muszą cokolwiek załatwić. No i jak dla mnie, no to następny, szkoda, następny mecz, w którym no niestety, no Wisła znowu pozbawiona swoich kibiców przyjedzie, oczywiście mecz rozegra. No a będzie śmiesznie, jeśli kibice Wisły przyjadą pod stadion, bo tam jest bardzo blisko i, i będzie tak jak w Bielsku, gdzie pół miasta było obstawione policją, ponieważ kibice Wisły tak postanowili przyjechać i za bramy dopingować swoją drużyną, drużynę. No i to jest, <laughs> mi się, mi się wydaje, że to jest jeszcze gorsze niż jak wpuszczenie kibiców Wisły na stadion, gdzie, no mówię, nie wierzę, to, to wiem, że kibice Wisły to nie jest jakieś bydło, jakieś szambo, tylko to wiadomo, nikt nie jest też święty, ale znowu nie jest tak, że jakby weszli, to by, nie wiem, roznieśli ten, ten, tą całą trybunkę dla kibiców gości, bo na pewno by tak nie było. To jest jakieś takie głupota i bzdura. No i każdy klub zasłania się tutaj akurat, Odra zasłania się policją, że policja nie wyraziła zgody, o, bo ma negatywną opinię. Negatywną opinię to można mieć o połowie polskich grup kibicowskich. <clears throat> Ja też nie wszystkie ruchy te, nie wszystko to popieram, co się dzieje, bo czasami tam są też różne, różne rzeczy, ale wśród różnych grup społecznych zdarzają się różni ludzie i nie, nie róbmy z tego jakiegoś cyrku, a zabranianie kibicom gości przyjazdu i dopingowanie swojej drużyny, no to jest chore, to jest dla mnie chore, naprawdę chore, tak nie powinno być.
I, i dlatego postanowiłem nagrać ten filmik. Przepraszam, że jest on taki chaotyczny, że te moje myśli nie są tak dobrze poukładane, ale no po prostu już mnie to drażni, szczerze to mnie to wkurwia i, i dlatego być może ten film jest taki, jaki jest. Dzięki.